Ej, Boomerski, szefowa chce z tobą pogadać. O czym? Nie mam pojęcia. Cześć, szefowo, wzywałaś mnie?
Tak, Bumerski, musimy pogadać.
Co się stało, szefowo?
Słuchaj, Bumerski, wolno myślisz, wolno się ruszasz, wolno pracujesz. Czy jest coś, co robisz szybko?
Tak, szefowo.
Co takiego?
Szybko się męczę.
Dzień dobry, jest dwumetrowy chlebek?
Niestety nie ma chomiczku.
Dzień dobry, a czy dzisiaj jest dwumetrowy chlebek?
Dzisiaj też nie ma chomiczku.
A czy dzisiaj jest dwumetrowy chlebek?
Tak, chomiczku, upiekłam specjalnie dla ciebie.
To poproszę dwie kromki.
Chomik! Dzień dobry, chomiku, mogę ci w czymś pomóc?
Dzień dobry, są trocinki?
Nie ma.
Dzień dobry, a czy dzisiaj są trocinki?
Niestety nie ma.
Dzień dobry, są trocinki?
No niestety nie ma.
Dzień dobry, a czy dzisiaj przyjechały trocinki?
Ej, chomik, posłuchaj mnie. Jak jeszcze raz się zapytasz o trocinki, to przybiję cię gwoździami za uszy do płota.
Dzień dobry, są gwoździe?
Nie ma.
A przyjechały trocinki?
Panie doktorze, co z moją nogą? Spokojnie, to tylko kilka zadrapań. Mogę zobaczyć? Niestety w tej chwili nie jest to możliwe. A dlaczego? Bo pana noga jedzie do nas inną karetką. O. Spokojnie, taki żarcik. Ej, EliX, opowiedzieć ci kawał?
No?
Wiesz, jaka jest moja ulubiona lekcja?
Nie.
Odwołana.